Witam serdecznie wszystkich obserwatorów mojego kanału. Dzisiaj na prośbę paru osób chciałem zaprezentować przerobiony tuner firmy Marantz. Jest to dokładnie model S T pięćdziesiąt. Ten w środku jasny taki kolor szampański albo srebrny, jak kto woli. W każdym razie, no cóż, no popsułem <laughs> jak zwykle e, sprawny tuner Marantza i zrobiłem z niego radio internetowe. Nie jest to mój sprzęt, to na prośbę bardzo sympatycznego pana po prostu wykonałem mu taką przeróbkę. Cóż tu wiele gadać. Myślę, że chyba czas najwyższy włączyć to urządzenie i zaprezentować jego funkcję, jak działa i tak dalej, i tak dalej. A zanim jeszcze włączymy, to na górze tu sobie chodzi Technics, że tak powiem, się wygrzewa. Jest to S T sześćset dziesięć. Też bardzo sympatyczny mały tunerek, który no, troszeczkę ma mało miejsca na wyświetlacz, dlatego jest taki, jaki jest, delikatnie wpadający w odcień fioletu. No ale tu jest w tym przypadku filtr. Ta szybka, która jest na wyświetlaczu, jest jednocześnie filtrem dla wyświetlaczy V F D. Niestety taki wyświetlacz V F D, chociażby się chciało, to niestety nie wejdzie ze względu na jego wymiary, a w tunerze jest mało miejsca w tym miejscu i dlatego tak to wygląda. To tak woli zademonstrowania i tego tunera. Podstawowe funkcje ma, no i w zasadzie wszystko to, co Marantz. Marantz ma znacznie więcej. No więc tego przechodzimy do Marantza i włączamy go. <clears throat> Przycisk odłączający główne zasilanie, czyli wyłączający zasilacz wewnętrzny po stronie pierwotnej transformatora, gdyż tu, są trans-, tu jest transformator zastosowany, nie stosuję przetwornic. Z wiadomych względów mam jakiś taki awers do nich, że to sieją i tak dalej, chociaż to nie do końca jest prawda. <laughs> Dobra przetwornica pracuje bardzo dobrze i wcale nie sieje. Są wzmacniacze w końcu zbudowane z przetwornicami. Już nie ma transformatorów, więc pewnie w tym przypadku też by się to sprawdziło, ale ja jestem starej daty, wolę transformator, standardowe stabilizatory liniowe w zasilaczu. No taki po prostu mam kaprys po staremu. To to co sprawdzone, solidne. Włączamy.
Tuner się uruchamia, przedstawia się nam twórcę i łączy się z siecią Wi-Fi, tak jak wszystkie tunery inne. Po połączeniu pokazuje I P i sygnał sieci Wi-Fi, jaki jest. I od razu łączy się z pierwszą stacją w pierwszym banku pamięci, jak to we wszystkich tunerach. Przyciszymy sobie troszeczkę muzykę, co by nam YouTube nie wyciszył filmu i nie e, o prawa autorskie się nie dopominał. Grać gra, jak słychać. Co my tu mamy? Oczywiście zademonstruję działanie przycisków, ale później będę się bawił pilotem. Pilot jest <laughs> standardowy, oklepany firmy Elmac ZIP trzysta osiem. Taki jak do wszystkich tunerów, między innymi do Radmorów. Pilot pracujący w kodzie Philipsa R C pięć. Sprawdzony, trwały, polski, dobrze zrobiony, przyzwoicie zrobiony. No dobrze, dobrze to może za dużo powiedziane, ale jest przyzwoitym pilotem. Jest fajnie zrobiony i dobrze działa. Nie mam raczej skarg chyba na, na ich działanie, a ich trochę się już przewinęło przez moje ręce. W zasadzie może troszeczkę się wycierają srebrne klawisze na nim, ale to, to jest, że tak powiem, coś się używa za te pieniądze, to, że tak powiem, nie można się spodziewać Bóg wie czego. No. Pewnie gdyby kosztował stówę, to by był lepiej zrobiony. Także mimo wszystko polecam do tunerów D V B T. Jest dobry, przyzwoity. Dobra, przejdźmy z powrotem do Marantza. Co my tu mamy? Standardowo, tak jak we wszystkich tunerach, dziesięć banków pamięci, po dwieście stacji do zaprogramowania w każdym banku pamięci. Eee, obsługa tunera, rzecz jasna, klawiszami tutaj przełączamy górę, dół, stację. Można sobie zmieniać, troszeczkę muzyczkę podgłośnimy sobie, żeby było słychać, że coś działa. Przełączyłem na top osiemdziesiąt akurat. Radio Mirage. Obsługa, wiadomo. Wcześniej zaprogramowane stacje, listy stacji są wgrywane do tunera poprzez interfejs tego tunera, interfejs W W W oczywiście. Wgrywa się dziesięć list z programami po dwieście kanałów. Tam się ktoś dopytywał, więc wyjaśniam. Przez stronę W W W tunera można sobie takie listy wgrać i on sobie tam pamięta. Można sobie nimi dowolnie żonglować z poziomu tunera samego, przycisków tunera i tak dalej, i tak dalej. Więc zmiana kanałów, jak słychać, działa.
Mamy do dyspozy-, do wyboru no naprawdę dużo stacji. Praktycznie wszystkie komercyjne stacje, które nadają na F M-ie, są też osiągalne w internecie. Oczywiście trzeba tylko znaleźć sobie link, jeśli ktoś nie ma, a pomogę podesłać. W razie co mogę podesłać linki do stacji. To chyba nie jest żadna tajemnica, za którą mogliby mnie zamknąć. W każdym razie przełączanie kanałów, tak jak wspomniałem, działa klawiszami góra-dół. Wcześniej to był tuning do przestrajania tunera. W tej chwili jest to zmiana programów, kanałów i tak dalej. Oczywiście jest coś takiego jak przycisk, bo tu mamy dostępnych dziesięć klawiszy od jeden do zera, gdzie sobie możemy wybrać bezpośrednio od jeden do dziesięciu programy i tak dalej. Mamy też dostępny wybór taki dziesiątkami sobie zmieniamy. Wybieramy liczbę dziesiątek, mam nadzieję, że to widać dobrze. Tu w tym miejscu miga sobie kursor. Liczbę dziesiątek i liczbę jednostek dobijamy z klawiatury już numerycznej, na przykład sześćdziesiąt sześć, Radio Kielce. Tuner się przełączył i odtwarza bitrate sto dwadzieścia osiem kilobajtów, kilobitów i sobie gra. E, przycisk F M Mode do czegoś tam kiedyś służył, w tej chwili służy do zmiany informacji wyświetlanych na wyświetlaczu, a w zasadzie są to informacje na temat sieci, z jaką jest połączony, adresu I P, poziom sygnału z antenki, nazwa, numer jego seryjny, który jest przy okazji hasłem dostępu do interfejsu W W W, wersja oprogramowania, no i data powstania, data, data kompilacji softu w tunerze. I w zasadzie tu jest tyle. Tu mamy klawisz Memo. On oryginalnie był wykorzystany do zapamiętania stacji i w tym tunerze, jak i w pozostałych, które tam wcześniej zrobiłem, służy też do zapamiętania dziesięciu stacji, tylko dziesięciu, no dziesięciu, takich najbardziej ulubionych. Ustawiamy sobie wybraną stację, na przykład Off Radio Kraków. Połączyło się, wciskamy przycisk dwa razy Memo i wybieramy komórkę pamięci, do której chcemy zapisać, czyli na przykład pierwszą. Oczywiście tu możemy zapisać z dowolnego banku, z dowolnego programu yy, sobie do ulubionych i tuner automatycznie wybierze przy przełączaniu tych ulubionych, tuner automatycznie wybierze sobie bank pamięci i numer kanału i zapisze w tej komórce i przy wywołaniu przełączy się odpowiednio do danego banku pamięci i tak dalej. Żeby teraz <clears throat> wywołać dany program, zmieńmy sobie tutaj na przykład.
Na przykład tą stację. Wciskamy klawisz memo i teraz wybierz ulubione. To wciskamy jedynkę i wcześniej zapisany Off Radio Kraków. Teraz nam tu wyskoczy. To samo zaprezentuję przy innym banku pamięci. Wybierzemy sobie na przykład tutaj przycisk I F Band. W tej chwili służy do wyboru banków pamięci. Wciskamy przycisk sobie, wybierz bank pamięci, wciskamy na przykład czwórkę. Jest czwóreczka, on sobie wczytuje czwóreczkę. Przełącza się na stację pierwszą z banku czwartego i zaczyna grać.
Rzeczywiście w tamtych latach był raczej słabym zespołem i wszyscy wiadomo, wiadomo było, że będą mieli duże kłopoty ze zdobyciem dobrego miejsca w siedemdziesiątym czwartym roku.
No i załóżmy sobie, jest takie fajne tutaj stacja Polskiego Radia. Polskie Radio, no. Ale fajnie grają, z dobrą, fajnie, z dobrą jakością. Na przykład Polskie Radio Koncerty w Trójce. Bardzo fajna stacja, bardzo fajne koncerty. Lecą sobie z dobrą jakością, sto dziewięćdziesiąt dwa kilobity. Polecam, bo jest co słuchać. I sobie na przykład zapam-, zapamiętajmy sobie na przykład do drugiej komórki pamięci, czyli wpiszemy, y, do drugiego, pod drugim przyciskiem dwa razy memo, save i dwójeczkę. I zapisało nam pod dwójką. I tak dalej, i tak dalej. Poza tym tu jeszcze mamy przyciski, e, do włączania, y, zmiany informacji. Nie wszystkie stacje nadają te informacje. E, ja to nazwałem R D S, to w sumie nie jest R D S, bo R D S to jest Radio Data System, to jest, y, wysyłane po F M-ie. Tu mamy od każdej stacji w streamingu jest wysyłany, y, no wysyłane są informacje takie różne na temat adresu I P, y, adresu, z jakiego jest stream wysyłany. No tutaj nam pokazuje i przewija ten adres. I też te informacje się zmieniają automatycznie, jest też wyświetlany chyba bitrate po kolei i tak dalej, i tak dalej. Na razie sobie wyłączmy, bo nam zamazuje. Aha, jeszcze właśnie, bo zapisaliśmy sobie pod drugą komórką pamięci mm, stację Polskiego Radia. Więc teraz sobie na przykład wywołajmy, wrócę do poprzedniego tematu, wywołajmy sobie z pierwszej komórki, przełączy się nam na Off Radio Kraków. No i teraz sobie wywołamy jeszcze raz drugą i będzie Polskie Radio Koncerty w Trójce. Poza tym tuner ma możliwość, y, zapisania stacji, na której ma się zawsze uruchamiać. Po włączeniu zasilania, y, nie mówię o przejściu z trybu standby, którego tu wyłączamy pilotem, bo jest taka opcja. Wyłączania tunera pilotem. On przechodzi w funkcję standby, to za chwilę pokażę. Y, natomiast, y, stację, y, którą uruchomi tuner w momencie włączenia mu zasilania, przyciskiem głównym zasilania zapisujemy, wybierając oczywiście jaką tam stację, powiedzmy jedynkę sobie zapiszemy. Nie, to jest dwadzieścia jeden, wybrałem, czy to jest jedynka. No mniejsza z tym.
Czyli wciskamy przycisk menu dwa razy i przycisk takimi z kreseczkami tu w tym przypadku. O, napisał zapisana stacja startowa. Teraz jak go wyłączymy, wcześniej się uruchomił na Italo for You, a teraz na przykład po włączeniu powinien wystartować z programu Pierwszego Polskiego Radia. Powitalne logo. W tym modelu zmieniłem e, sposób podświetlenia. Wcześniej nie było możliwości regulacji z poziomu tunera, w tym już jest. I myślę, że będę to powielał na dalsze projekty. O, uruchomił się z Polskiego Radia, o czym za chwilę zresztą powiem odnośnie regulacji jasności. Więc to mamy załatwioną sprawę pamięci. Co tu jeszcze mamy? Przycisk F M. To jest to już mówiłem, Auto R D S. To wyłączymy sobie. Przełączmy sobie może na inną stację, na przykład Italo for You. Troszeczkę przyciszmy, co by nam YouTube później nie zarzucił tego, że coś tam puszczamy sobie, nie? Muzykę nagrywamy bez, bez zgody ich autorów. Yy, mamy klawisz A M. Tu mamy ustawienia audio. Od pewnej tam serii tunerów już zacząłem, wprowadziłem coś takiego jak ustawienia audio, czyli mamy do dyspozycji po jednokrotnym wciśnięciu ustawienia głośności. Możemy sobie regulować wtedy tym przyciskiem tuning sobie to zmieniamy. Głośność. Jeśli wieża nie ma pilota na przykład oryginalnego, to jest to bardzo wygodne, bo sobie leżąc, siedząc w foteliku, leżąc na łóżeczku, można sobie tą głośność, że tak powiem, ściszyć, nie wstając. Tuner ma taką opcję. Mamy możliwość regulacji basy w zakresie plus minus pięć decybeli. Nie wiem, czy to będzie słychać, ale to działa. Zapewniam Was, że to działa. Tu mamy możliwość regulacji tego basów, dźwięków z zakresu środka. To powinno być słychać akurat. I tak dalej. Mamy możliwość regulacji wysokich tonów, tak samo jak w przypadku pozostałych. I możemy te ustawienia zapisać na stałe. I wybieramy klawisz w górę, czyli Audio Setting Save. No i teraz po każdym włączeniu, wyłączeniu tunera te ustawienia są stosowane i mamy, że tak powiem, do dyspozycji prosty taki korektor, który cyfrowo reguluje nam poziom dźwięku, bo różne stacje różnie nadają ten dźwięk, można sobie wprowadzić dowolną korekcję. Niestety nie można tego zrobić dla, oddzielnie dla każdej ze stacji, bo Za dużo tego jest i ciężko to powiązać. Bardzo ciężko. Ale mam pomysł na to, jak to osiągnąć. Może kiedyś wprowadzę. No i teraz przejdźmy do regulacji jasności wyświetlacza. Mamy do dyspozycji, coś mi spadło, do dyspozycji przycisk, tu w tym przypadku F D, który służy do zmiany jasności wyświetlacza i wszelkich ustawień tej jasności. Czyli po jednokrotnym wciśnięciu mamy ust-, jasność główną, czyli tam ta, która jest, że tak powiem, standardowa jasność wyświetlacza. Drugie kliknięcie, mamy jasność wyświetlacza w stanie uśpienia, czyli po wyłączeniu, przejściu tunera w tryb standby, z taką jasnością się będzie świecił. Jest to regulowane w dziesięciu krokach, jednak inaczej dla każdego zakresu tej jasności, znaczy w sensie yy, dla slipa inaczej, dla normalnej inaczej i tak dalej. Są inne troszeczkę wartości tam zaproponowane. Mamy jeszcze coś takiego jak, yy, ja to nazywałem Dark Brightness. Jest to jasność, która jest uruchamiana po określonym czasie. No, tuner sobie normalnie gra i wyświetlacz zostaje, że tak powiem, ściemniony albo może być zostać rozjaśniony delikatnie. Ale standardowo jest to zrobione tak, że jest ściemniony, no nie wiem, w celu oszczędzania wyświetlacza, energii, czegokolwiek, jak to ktoś tam może nazwać. W nocy się może przydawać taka funkcja, że po określonym czasie, który też ustawiamy sobie, tuner sobie wyświetlacz przyciemni i sobie gdzieś tam w kąciku cichutko będzie grał i nie będzie, że tak powiem, świecił po oczach tym wyświetlaczem, więc sobie ustawiamy tą Dark Brightness, czyli przyciemnienie na jakiś tam poziomie, też jest dziesięciostopniowa regulacja tego poziomu przyciemnienia po czasie i tu mamy właśnie wybór czasu. Zaproponowałem od jednej do dziewięćdziesięciu dziewięciu minut. Ten czas, dziewięćdziesiąt dziewięć to jest może chyba trochę za długo, bo można to jeszcze całkiem wyłączyć. Poniżej jednego ten czas jest jako wyłączony. Ja ustawiłem na minutę. Każde użycie jakiegokolwiek przycisku na pilocie czy też na klawiaturze tunera z automatu rozjaśnia wyświetlacz do pełnej jasności. Także tak to jest rozwiązane. I oczywiście te ustawienia możemy sobie zapisać, wciskając klawisz w górę. Oczywiście tuner nas o tym poinformuje, że sobie zapisał. No i to działa tak, że sobie radio gra i po około minucie powinien się ten wyświetlacz przygasić do wcześniej ustawionego poziomu. Bajer, gadżet przydatny, bo czasami w jasny dzień, kiedy słońce gdzieś nam oświetla sprzęt, to tak nie zawsze było dobrze widać ten wyświetlacz, a kiedy mamy regulację, możliwość regulacji, to no, jakiś komfort wpływa tutaj, wiadomo.
Tryb standby na pilocie tylko dostępny, niestety tylko z pilota, ale jeżeli wyłączymy tuner pilotem i zgubimy pilota, można tuner uruchomić wciskając dowolny klawisz na klawiaturze tunera, tuner się uruchomi. To tak na wypadek, jakby ludzie gubili piloty. Zawsze można go wyłączyć całkiem i włączyć ponownie przyciskiem głównym sieciowym. W każdym razie standby działa tak, że jak go sobie wciśniemy, wyświetlacz delikatnie zostaje powoli przycisz-, wygaszony i pojawi się godzina z jasnością ustawioną wcześniej tam w menu odnośnie ustawienia jasności dla trybu standby. No i w sumie tyle. Włączamy sobie tunerek. Ładnie się nam tu przedstawi. Płynnie rozświetlając wyświetlacz i tak dalej. Połączy się ze stacją z tą, na której został wyłączony. Także to tyle, jeśli chodzi o Marantza. Mam nadzieję, że moja wariacja na temat Marantza się spodoba paru osobom. Co do przeróbek tunerów powiem tak. Jak się pojawiły Radmory przerobione, dostałem szereg zapytań i szereg próśb o przeróbki. Niestety, mimo moich szczerych chęci, no, no nie jestem w stanie sprostać wszystkim prośbom i o te przeróbki i tak dalej, i tak dalej. Jestem ograniczony czasowo, mam rodzinę, pracę wyjazdową, no mam z tym problem, że tak powiem. No, kolejka, <laughs> że tak powiem, się ustawiła dosyć długa chętnych na, na te przeróbki. Nie wiem, czy kiedykolwiek będę w stanie dotrzymać słowa, chociaż zawsze staram się tego słowa dotrzymać. Ale czasami życie płata różne figle i o, teraz akurat przeszedł sobie na tryb przy tej właśnie tuner przyciemnionej jasności wyświetlacza, o czym też jest informacja wyświetlana na wyświetlaczu. E, wracając do tych przeróbek, e, no będę się starał. Może się uda chociaż jedną dziesiątą ludzi za-, <laughs> nasycić, że tak powiem, Radmorami, Technicsami i innymi <laughs> tunerami, zabawkami. I trochę, kurczę, szkoda, że nikt więcej tego nie chce robić. W sumie fajne zajęcie, takie dodatkowe, fajna, fajna, fajne hobby, nie? Bo robisz coś komuś, ktoś się z tego cieszy, jest zadowolony. Mam nadzieję, że są zadowoleni ludzie z tych moich zabawek. I, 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 i coś po sobie człowiek zawsze zostawi w tym przypadku. Może kiedyś ktoś, włączając tuner, wspomni, a był taki gościu, fajne rzeczy robił. No także dziękuję za obejrzenie filmu. W sumie to chyba tyle, co chciałbym przekazać.
Eee, w planach jeszcze, jeszcze, jeszcze jest wiele fajnych tunerów, które chcę zrobić, które chciałbym, aby ujrzały światło dzienne. Na przykład do zestawu Z N osiem tysięcy planuję zrobić taki tuner. Trochę brakuje mi pomysłu na przednią płytę czołową, na wykonanie, bo to sprawy mechaniczne są... Elektronika nie problem, tylko sprawy mechaniczne to jest największym problemem w tym przypadku, moim. <clears throat> Niestety nie mam dostępu do, do, do jakichś maszyn specjalizowanych. Skromny warsztacik, wiertarka, parę pilników, wiadomo, lutownica, bo elektronicznie mogę ogarnąć dużo rzeczy, natomiast mechanicznie to już jest taka troszeczkę dłubanina. Tu mi Marantz w miarę fajnie wyszedł, co chyba widać albo i nie widać. W sumie od oryginału chyba tylko wyświetlaczem się delikatnie różni kolor. Ten, co go tu dostałem, tak na zielonkawo świecił, dlatego zaproponowałem taki zielony kolor tego wyświetlacza, ale mogę być daltonistą i mógł być to delikatnie inny kolor, wpadający w błękitny, coś takiego. Ja tu zaproponowałem zielony. Jeśli się pewnie właścicielowi nie spodoba, to będziemy coś kombinować nad innym kolorem, ale myślę, że myślę, że gość będzie zadowolony, bo mi ta zieleń pasuje, ładnie to wygląda. Nie wiem, jak się skomponuje z resztą zestawu. Wyjdzie w praniu, że tak powiem. Poza tym niech się odróżnia, co mi tam. <laughs> No i, i cóż, będziemy przerabiać.